Witajcie, moi kochani, w kolejnym odcinku z serii Top 10. Wita się z wami DJ Palasite i kontynuujemy naszą serię. Dzisiejsza nazwa odcinka to Top 10 tajnych baz wojskowych w Polsce. Zapraszam. Sprawa więzień CIA, w których najprawdopodobniej przetrzymywano i torturowano oskarżonych o terroryzm, elektryzuje opinię publiczną w naszym kraju. Chociaż wydaje się niemożliwe, że w Polsce mogły mieścić się tajne bazy wojskowe, to wcale nie pierwszy tego typu przypadek w historii. W bliskim sąsiedztwie znajdują się podziemne schrony czy miasta widma, mogące służyć do tajnych eksperymentów i będące ważnymi punktami strategicznymi. Mało kto wie, że to właśnie w Polsce mieściły się magazyny broni nuklearnej, gotowe do użycia w przypadku wojny. W naszym kraju powstawały także projekty bombowców o niespotykanej dotąd szybkości i celności. Informacje o tajnych operacjach poznaliśmy jednak dopiero wiele lat później. Tajne bazy, gdzie testowano broń czy podejmowano ważne decyzje wojskowe, mogły znajdować się wszędzie. Choć wydaje się to nieprawdopodobne, w wielu przypadkach nawet okoliczni mieszkańcy nie mieli pojęcia o tym, co znajduje się za pilnie strzeżonym ogrodzeniem. Do dzisiaj nie znamy całej prawdy na temat baz wojskowych, a do odkrycia pozostaje jeszcze wiele tajnych placówek, które mieściły się właśnie w Polsce. 10. Świętoszów. Sowieci po II wojnie światowej rozgościli się w Polsce na dobre i założyli w naszym kraju wiele tajnych baz, do których Polacy nie mieli prawa wstępu. Jednym z miast zamkniętych, którego nie było ani na mapach, ani w spisach administracyjnych, był Świętoszów, obecnie dwutysięczna miejscowość położona w województwie dolnośląskim. Już pod koniec XIX wieku utworzono tutaj poligon, który w czasie II wojny światowej stał się jednym z największych w III Rzeszy. Po wojnie poligon oraz jego okolice zajęli Rosjanie. Założyli oni tutaj miasteczko dla kilkunastu tysięcy osób, żołnierzy i ich rodzin. Działały szkoły i przedszkola, a nawet kino, ale przede wszystkim była to ważna baza wojskowa. Stacjonowała w niej 20. Zwienigrodzka Dywizja Pancerna, która między innymi prowadziła tutaj ćwiczenia. Zdjęcie, które oglądaliście albo oglądacie, to Świętoszów 17 sierpnia 1993 roku. Przejmowanie przez Wojsko Polskie terenów wojskowych po wyprowadzeniu Armii Radzieckiej z Polski. Po wycofaniu radzieckiej dywizji pancernej, jesień 1992, w garnizonie został dyslokowany 120. Husarski Pułk Zmechanizowany. Remontowane są koszary, budynki mieszkalne, sklepy i inne zabudowania miasteczka garnizonowego. Na zdjęciu remont bloków mieszkalnych.
9. Międzyrzecki rejon umocniony. O istnieniu Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego, jednym z największych podziemnych fortyfikacji na świecie, wiadomo nie od dzisiaj. Ich wygląd i przeznaczenie skrywają jednak wiele tajemnic. Niemcy zaczęli je budować w 1934 roku, a w czasie II wojny światowej wciąż dobudowywano kolejne schrony. Fortyfikacje miały służyć nie tylko do obrony, ale także spełniały funkcję fabryki, gdzie produkowano części do samolotów. Projekt objęty był ścisłą tajemnicą i dopiero po wojnie można było się przekonać, na czym naprawdę polegał. Międzyrzecki Rejon Umocniony to obiekt, którego długość podziemnych korytarzy szacuje się na 35 km. Znajdowało się w nich mnóstwo broni różnego rodzaju. Mimo to Międzyrzecki Rejon Umocniony nie odparł inwazji ZSRR i 1 lutego 1945 roku został zdobyty przez Armię Czerwoną. Na zdjęciu młody łoś wpadł do pozostałości niemieckich fortyfikacji w okolicach Pętli Boryszeńskiej, koło Boryszyna. Zwierzę uratowali strażacy. 8. Borne Sulinowo. Jedna z najważniejszych baz wojskowych w naszym kraju znajdowała się w Bornem Sulinowie. Trudno uwierzyć, że o 4000 mieście położonym w województwie zachodniopomorskim kiedyś nikt nie wiedział. Po II wojnie światowej obszar figurował w ewidencji gruntów pod nazwą Tereny Leśne. Obiekt nie był zaznaczony na żadnych mapach, a jeśli komuś udało się przedostać w pobliże, spotykał się ze strażnikami Armii Czerwonej, którzy kazali mu zawracać. Nic dziwnego, była tutaj baza północnej grupy wojsk, znajdująca się pod jurysdykcją Sowietów i praktycznie wyłączona spod kontroli Polski. Chociaż nie wiadomo dokładnie, ilu żołnierzy stacjonowało w Bornem Sulinowie przez cały okres PRL, z pewnością była to ogromna liczba. W październiku 1992 roku, kiedy Rosjanie opuścili bazę, wyjechało 15 tysięcy żołnierzy. Co ciekawe, także przed II wojną światową Borne Sulinowo spełniało funkcję bazy wojskowej, tylko że stacjonowały tutaj oddziały III Rzeszy. W czasie wojny natomiast mieścił się tutaj obóz jeniecki. Zdjęcie przedstawia wycofanie wojsk radzieckich z miasta Borne Sulinowo. 7. Kamienna Góra. Kamienna Góra to 20-tysięczna miejscowość położona w Sudetach. Mało kto wie, że pod całym miastem rozmieszczona jest sieć podziemnych korytarzy. Zostały wybudowane w czasie wojny rękami więźniów obozów pracy. Prace były ściśle tajne, pod Kamienną Górą umieszczono bowiem laboratorium Hitlera. W miejscowości realizowano projekt Arado, w ramach którego pracowano nad stworzeniem samolotów o dużych prędkościach, bombowców zdolnych zaszkodzić wrogom III Rzeszy. Do dzisiaj nie odkryto jeszcze wszystkich tajnych korytarzy, ale być może wkrótce podziemia ujawnią kilka tajemnic.
6. Pstrąże. Choć ta miejscowość istnieje od XIV wieku, dzisiaj nie mieszka tam ani jedna osoba. Po II wojnie światowej Pstrąże stały się ważnym poligonem dla ZSRR. Zamieszkało tutaj kilkanaście tysięcy żołnierzy i ich rodzin, dla których wybudowano osiedla z wielkiej płyty. Bloki typu Leningrad były składane z elementów produkowanych w ZSRR i przewożonych do Polski koleją. Tak naprawdę do Pstrążów bardzo trudno było się dostać. Do miejscowości prowadził bowiem most na Bobrze, który został wybudowany przez Niemców w czasie ucieczki przed Rosjanami w lutym 1945 roku. Ocalała z niego tylko część kolejowa. Kiedy w Pstrążach utworzono poligon dla ZSRR, mostu nie odbudowano. Dzisiaj teren dawnej bazy wojskowej użytkowany jest jako poligon dla polskich wojsk. Jednak w rzeczywistości wszystko powoli niszczeje. 5. Wilczy Szaniec. W lesie w okolicach wsi Gierłoż, leżącej 8 km od Kętrzyna, znajdowała się jedna z najważniejszych kwater wojskowych w historii. Chodzi oczywiście o Wilczy Szaniec, miejsce, gdzie od 1941 do 1944 roku stacjonował sam Hitler, który dowodził wojskami niemieckimi atakującymi ZSRR. Na 250-hektarowym terenie oprócz Führera mieszkało 2000 innych osób, dowódcy, oficerowie sztabowi, lekarze czy kucharze. Kwatera była pilnie strzeżona, teren otaczał drut kolczasty, pole minowe oraz wieże obserwacyjne z uzbrojonymi strażnikami. Oprócz tego baza położona była w lesie, a w najbliższej okolicy znajdowały się stanowiska obrony przeciwlotniczej. Rozminowanie terenu i przekazanie go do użytkowania nastąpiło dopiero w 1955 roku. Co ciekawe, mimo że Wilczy Szaniec był tak pilnie strzeżony, w lipcu 1944 roku dokonano tam zamachu na Hitlera, polegającego na podłożeniu bomby. Zakończył się on jednak niepowodzeniem, a Führer został jedynie lekko ranny. 4. Krąpiewo. Tajna baza w Krąpiewie, wsi w powiecie bydgoskim, jest stosunkowo nowa, bo jej budowę rozpoczęto dopiero w 1982 roku. Baza w rzeczywistości składała się ze schronu o specjalnym przeznaczeniu. Budowla miała spełniać funkcję ośrodka nadawczego. Była bardzo dobrze zabezpieczona. Chronił ją m.in. potrójny płot strzeżony elektronicznie czy masywne gazoszczelne drzwi. Budynek miał wytrzymać nawet atak jądrowy czy trafienie bombą lotniczą. Bazę zamknięto głównie dlatego, że nie było potrzeby dłużej jej utrzymywać. Dzisiaj schron służy przede wszystkim turystom.
3. Kłomino. Kłomino to miejscowość sąsiadująca z Bornem Sulinowem i oddalona od niego zaledwie 12 km. Dzisiaj uznawana jest za miasto widmo, w przeszłości zaś tętniło tutaj życie. Dawny niemiecki obóz jeniecki po II wojnie światowej został zajęty przez Armię Czerwoną, która stacjonowała tutaj aż do 1992 roku. To wtedy też teren nosił nazwę Grudek. W bazie mieszkało 5000 żołnierzy radzieckich, a Polacy nie mieli oczywiście prawa wstępu. Dzisiaj Kłomino powoli niszczeje, jest plądrowane i wyburzane. W miejscowości położonej w samym sercu lasu mieszka tylko 12 osób, w tym leśnik z rodziną. 2. Stare Kiejkuty. W tej niewielkiej wsi leżącej niedaleko Szczytna mieści się znany w całym kraju ośrodek szkolenia Agencji Wywiadu. Wieś, w której mieści się ośrodek kształcenia kadr wywiadu, oficjalnie jednostka wojskowa 2669, nie byłaby jeszcze niczym dziwnym, gdyby nie doniesienia o nielegalnym przetrzymywaniu na terenie ośrodka oskarżonych o terroryzm. W tajnym więzieniu CIA, które mieściło się właśnie w Starych Kiejkutach, przesłuchiwano więźniów, stosując wobec nich tortury. I choć polskie władze starają się na ten temat nie wypowiadać, według Rady Europy w latach 2003-2005 w Polsce bezprawnie przetrzymywano ludzi. Wygląda na to, że całą prawdę poznamy po dłuższym czasie, kiedy zakończy się śledztwo. Na razie działalność bazy owiana jest tajemnicą i nic nie wskazuje na to, że w najbliższym czasie coś się miałoby zmienić. 1. Brzeźnica Kolonia. W okolicy jednostki w Bornym Sulinowie, w Brzeźnicy Kolonii znajdowało się miejsce, które było jedną z najpilniej strzeżonych tajemnic. Mieścił się tam magazyn broni nuklearnej, zbudowany w latach 1967-70. Ładunki miały zostać użyte w przypadku wojny Układu Warszawskiego z Zachodem. Szczegóły ataku były obiektem tajnego porozumienia między Polską a ZSRR, a całą operację określano kryptonimem Wisła. Brzeźnica Kolonia to nie jedyne miejsce, gdzie znajdował się taki magazyn. Składy wybudowano także w Templewie, w województwie wielkopolskim oraz w Podborsku, w województwie zachodniopomorskim. W sumie miało się w nich znajdować aż 178 głowic nuklearnych o różnej mocy. Nad każdym z magazynów opiekę sprawowało około 150 osób. Zdjęcie przedstawia pozostałość po dawnym składzie głowic atomowych.
I tak właśnie, moi drodzy, to by było na tyle w tym odcinku Top 10. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to ja was już zapraszam do komentowania, subskrybowania na mojego Facebooka facebook.com/djpalasite and thumbs up. Na moją grupę na Facebooku jest w opisie na pewno. I możecie oczywiście pochwalić się swojemu panu, czy też swojej pani od historii na temat tajnych baz wojskowych. Może wpadnie wam jakaś pozytywna ocena. Mam nadzieję, że tak. Jeżeli tak, no to możecie pochwalić się na dole w komentarzu. Tak więc cóż, komentował DJ Palasite i trzymajcie się ciepło, cześć, do następnego odcinka. Hej!